Czy wiesz, co mnie najbardziej fascynuje?
I've got a very important.
Ludzie pracują całymi dniami, aby zarobić pieniądze, ale tuż przed zaśnięciem nieświadomie decydują, czy pozostaną uwięzieni w niedostatku, czy otworzą się na obfitość. Brzmi niedorzecznie, prawda? Udowodnię ci, że kiedy śpisz, twój umysł kreuje twoją rzeczywistość, a to, co mu powiesz w ostatnich minutach przed snem, może na zawsze odmienić twoją sytuację finansową. Teraz odpowiedz mi, ile razy zasypiałeś, myśląc o rachunkach, problemach, strachu przed porażką?
Clear your mind. Stop what you're doing.
I co się stało następnego dnia?
Listen very carefully.
Więcej rachunków, więcej problemów, więcej strachu. Zbieg okoliczności? Powiem ci, nie. Był taki okres w moim życiu, kiedy po prostu nie rozumiałem, dlaczego wszystko wydaje się iść nie tak. Ciężko pracowałem, robiłem plany, starałem się jak każdy zdeterminowany człowiek, ale kiedy kładłem głowę na poduszce w nocy, mój umysł był wirującą masą zmartwień, długów, frustracji i tego dławiącego uczucia bycia uwięzionym w niekończącym się cyklu.
You may know that Sammy Gallagher, my
Być może doskonale wiesz, o czym mówię. Ten moment, kiedy ciało błaga o odpoczynek, ale umysł uparcie powtarza te same lęki, te same pytania bez odpowiedzi. Co jeśli nic się nie zmieni? Co jeśli znowu poniosę porażkę? Co jeśli pieniędzy nigdy nie wystarczy? Przeżywałem to noc po nocy, nie zdając sobie sprawy, że popełniam jeden z największych błędów w moim życiu, przekazując mojemu umysłowi w najbardziej potężnym momencie dnia ziarna niedostatku, strachu i wątpliwości.
are very stop
Dopiero kiedy zacząłem studiować funkcjonowanie umysłu podświadomego i wzorce najbardziej utytułowanych ludzi na świecie, zrozumiałem coś, co wszystko dla mnie zmieniło. Ostatnie myśli przed zaśnięciem nie umierają wraz z nadejściem snu. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tym stanie, kiedy umysł świadomy w końcu milknie, podświadomość zaczyna pracować z większą intensywnością.
They're an incredible
Nie odpoczywa, nie ocenia, nie kwestionuje. Po prostu słucha. I słucha z absolutną precyzją. Badania w dziedzinie neuronauki pokazują, że w minutach poprzedzających sen mózg wchodzi w stany zwane alfa i teta, stany wysokiej podatności, gdzie informacje są wchłaniane bez logicznego oporu. To tak, jakby drzwi umysłu były szeroko otwarte. A wszystko, co myślisz i czujesz w tym czasie, jest rejestrowane jako bezpośrednie polecenie.
life-saving and transformation work.
I wtedy zdałem sobie sprawę. Każdej nocy, bez wyjątku, przekazywałem temu potężnemu umysłowi obrazy strachu, porażki, frustracji, a podświadomość, wierna swojej roli, przekształcała to w myśli, emocje i zachowania, które tylko wzmacniały tę samą rzeczywistość następnego dnia.
To był niewidzialny, ale niezwykle realny cykl.
Five children and their families.
Dobrze pamiętam jedną konkretną noc.
Well, the Unstoppable
Siedziałem na łóżku, rachunki rozrzucone po stole i niepokój w piersi, który wydawał się nie mieć końca. Wtedy, niemal w akcie desperacji, postanowiłem spróbować czegoś innego. Zamiast powtarzać te same myśli, zamknąłem oczy i po raz pierwszy powiedziałem sobie: oddaję mój umysł. Wierzę, że nowe pomysły i okazje są w drodze. Tej nocy nie zdarzył się żaden natychmiastowy cud.
online celebration.
Ale następnego ranka obudziłem się z lekkością, której od dawna nie czułem.
It's an event
A w kolejnych dniach zacząłem dostrzegać jasność w decyzjach, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Zrozumiałem, że kiedy spałem, mój umysł zaczął pracować na moją korzyść, ponieważ w końcu wydałem mu inne rozkazy. I tego wiele osób nie rozumie. Myślą, że życie się nie zmienia, bo praca nie wystarcza, bo pieniądze nie przychodzą, bo okazje się nie pojawiają.
uh, not now.
Ale prawda jest taka, że zanim zmienisz to, co na zewnątrz, musisz zmienić to, co wewnątrz.
And
A wszystko zaczyna się w tych cichych minutach przed snem. Umysł nie rozróżnia między tym, co realne, a tym, co wyobrażone, między tym, co jest prawdą teraz, a tym, co tylko wizualizujesz. Jeśli karmisz ideę porażki, on przekształca to w rzeczywistość emocjonalną i behawioralną. Jeśli karmisz ideę obfitości, on zaczyna dopasowywać myśli, emocje i działania, aby stworzyć spójność z tym nowym obrazem.
it's a important event because
Lubię o tym myśleć w ten sposób. Każda myśl przed zaśnięciem jest jak ziarno wrzucone w najbardziej żyzną glebę na świecie. Podświadomość jest tą glebą. I jak każda gleba, ona nie decyduje, co posadzić. Po prostu sprawia, że rośnie to, co otrzymuje. Jeśli siejesz strach, zbierasz ograniczenia. Jeśli siejesz dobrobyt, zbierasz możliwości.
their entire lives and their children
Wybór tego, co posadzić, należy do ciebie. Zawsze tak było. Ale zanim się tego nauczyłem, spędzałem całe noce, karmiąc dokładnie to, czego nie chciałem widzieć rosnącego w moim życiu. Kiedy zrozumiałem, że umysł akceptuje jako prawdę wszystko, co jest powtarzane z wystarczającą emocją, zrozumiałem, dlaczego tak wielu ludzi pozostaje uwięzionych w tych samych wzorcach przez lata. To nie pech, to nie przeznaczenie, to nie brak szczęścia, to programowanie mentalne, a całe programowanie można przepisać.
along with the education.
Kluczem jest właśnie wykorzystanie najbardziej potężnego momentu dnia, minut przed snem, do sadzenia nowych idei, nowych przekonań, nowych obrazów. Ponieważ to w nocy, kiedy ciało odpoczywa, umysł pracuje, aby stworzyć rzeczywistość, którą będziesz żył jutro.
Pamiętam dokładnie, jak to się dla mnie zaczęło. To była zwykła noc, ale byłem zdecydowany nie powtarzać wzorca, który mi towarzyszył od lat, kładzenia głowy na poduszce i zabierania ze sobą wszystkich zmartwień, długów, lęków i frustracji do snu, ponieważ do tej pory nie rozumiałem, że to właśnie jest najbardziej potężny moment na przeprogramowanie umysłu. Tej nocy zacząłem stosować z dyscypliną to, co dziś nazywam techniką nocnego ziarna. I chcę Ci to szczegółowo wyjaśnić, ponieważ każdy etap ma powód i konkretny efekt. Po pierwsze, przygotowanie. Nie lekceważ tego.
Now take us through this strategy.
Otoczenie, w którym zasypiasz, komunikuje twojej podświadomości, w jaki sposób powinna działać. Jeśli śpisz z włączonym telewizorem na negatywnych wiadomościach, z jasnym światłem, telefonem wydającym dźwięki powiadomień, mówisz swojemu mózgowi: pozostań czujny, pozostań napięty, pozostań w reakcji. Więc pierwszą rzeczą jest stworzenie atmosfery pokoju. Wyłącz telefon, przygaś światła, utrzymuj porządek w pokoju. Wydaje się to szczegółem, ale mózg kojarzy porządek zewnętrzny z bezpieczeństwem wewnętrznym.
If you want to help more change while you're
Kiedy jest bałagan wizualny i dźwiękowy, umysł pozostaje w stanie gotowości, a drzwi do podświadomości nie otwierają się całkowicie. Następnie przychodzi oddech. Wdychaj, licząc do czterech, zatrzymaj powietrze na cztery, wydychaj, licząc do sześciu. Powtórz ten cykl pięć razy. Badania z HeartMath Institute pokazują, że ten wzorzec oddechu reguluje bicie serca i uspokaja autonomiczny układ nerwowy, wprowadzając ciało w stan koherencji, gdzie umysł i serce wchodzą w równowagę. To w tym stanie podświadomość staje się bardziej podatna, ponieważ umysł świadomy redukuje osądy i logiczny opór. Teraz nadchodzi najważniejszy etap – deklaracje. To nie są mgliste życzenia, to nie są nieśmiałe prośby. To są jasne polecenia w czasie teraźniejszym z emocjami.
V I P, have the opportunity
Praktyczne przykłady. Kiedy śpię, mój umysł przyciąga możliwości finansowe. Albo jestem godzien bogactwa i wolności. Albo jeszcze pieniądze przychodzą do mnie w nieoczekiwany i pozytywny sposób. Dlaczego w czasie teraźniejszym? Ponieważ podświadomość nie rozumie przyszłości. Jeśli mówisz będę miał dobrobyt, on rejestruje to jako coś odległego. Ale kiedy deklarujesz jestem zamożny, on akceptuje to jako prawdę teraz i zaczyna dopasowywać myśli, emocje i zachowania, aby to uwiarygodnić.
for the main event of the V I P.
I tu wchodzi emocja. Powtarzanie bez uczucia staje się szumem. Zdanie wypowiedziane z przekonaniem, odczuwane jako prawda, jest warte więcej niż sto wypowiedzianych mechanicznie. Dlatego zamknij oczy i pozwól sobie poczuć, jakby to było, gdyby to już było realne. Neuronauka nazywa to próbą mentalną. Kiedy żywo wyobrażasz sobie doświadczenie, aktywujesz praktycznie te same obszary mózgu, co wtedy, gdy przeżywasz je naprawdę. Oznacza to, że widząc siebie spłacającego wszystkie rachunki, pomagającego rodzinie, żyjącego w wolności, mózg zaczyna tworzyć nowe ścieżki neuronalne, tak jakby już wiedział, jak tam dotrzeć. Pamiętam okres, w którym długi były tak duże, że prawie nie mogłem normalnie oddychać. Pierwszej nocy, kiedy to zastosowałem, zobaczyłem siebie mentalnie idącego do banku, spłacającego wszystko i wychodzącego lekko, z uśmiechem na twarzy. Robiłem to noc po nocy. Kilka tygodni później pojawiła się całkowicie niespodziewana okazja biznesowa i zaczęła się od pomysłu, który zapisałem rano, zaraz po jednym z tych nocnych ćwiczeń. To wtedy zdałem sobie sprawę. Kiedy spałem, moja podświadomość pracowała. Po afirmacjach i wizualizacji przychodzi poddanie się. I to jest kluczowe.
After party
Mówiłem do Boże, oddaję mój umysł, zaszczep we mnie ideę dobrobytu, ufam, odpoczywam, otrzymuję.
It's because we had enough ideas.
Ten akt zdejmuje ciężar niepokoju, ponieważ funkcją podświadomości jest tworzenie, a nie wymuszanie. Nie musisz wiedzieć, jak rzeczy się potoczą, musisz tylko zasiać właściwe ziarno. Życie znajduje drogi, kiedy przestajesz blokować wszystko strachem i wątpliwościami. Dla kogoś, kto ma zabiegany dzień, można skondensować rytuał. Dwie minuty oddechu, trzy deklaracji z emocjami, trzy szczegółowej wizualizacji i dwie wdzięczności i oddania. Dziesięć minut w sumie. Ale rób to z obecnością, a nie w pośpiechu i zapisuj pomysły, które przychodzą rano. Wielu wynalazców, artystów i przedsiębiorców odnoszących sukcesy donosi, że genialne rozwiązania pochodziły ze snów lub momentów zaraz po przebudzeniu. Thomas Edison używał tej techniki. Drzemał z metalowymi kulkami w rękach, a kiedy zasypiał i one spadały, budził się i zapisywał pomysły, które pojawiały się w tym stanie między snem a jawą. Wiedział, że podświadomość działa lepiej, kiedy świadomość milknie. Jeśli będziesz to robił przez dwadzieścia jeden kolejnych nocy, będziesz trenował swój mózg, aby oczekiwał obfitości zamiast niedostatku. A kiedy umysł wierzy, znajduje drogi. Wyzwanie jest proste, ale wymaga konsekwencji. Większość rezygnuje zbyt wcześnie, ponieważ uważa to za zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe. Ale nauczyłem się w praktyce. Najbardziej potężne zmiany zaczynają się w niewidzialnym, w tych małych aktach przed snem, kiedy nikt nie widzi, ale umysł słyszy wszystko. Chcę, żebyś dogłębnie zrozumiał, co stało się z ludźmi, którzy zastosowali dokładnie ten proces i jak to może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje własne życie.
Ponieważ kiedy mówię o wizualizacji, o afirmacjach i o przeprogramowaniu mentalnym, nie mówię o pustej teorii.
Now, for more about the event,
Mówię o czymś, co widziałem, jak dzieje się z prawdziwymi ludźmi w prawdziwych sytuacjach i co generowało niezwykłe wyniki. Pomyśl o historii Jima Carreya. W tamtym czasie był po prostu kolejnym komikiem, który próbował przetrwać w Los Angeles bez pieniędzy, bez jasnych perspektyw. Ale każdej nocy przed snem robił coś, co większość uznałaby za szaleństwo. Brał symboliczny czek na dziesięć milionów dolarów, wypisywał swoje imię, datę i kwotę i wkładał do portfela.
unstoppable celebration dot slash
I każdej nocy przed zaśnięciem wyobrażał sobie mentalnie, że otrzymuje te pieniądze, żyje tą rzeczywistością, podpisuje milionowe kontrakty. On nie tylko pragnął. On trenował umysł, aby zaakceptował to życie jako normalne, aby stworzyć wewnętrzną spójność między tym, co myślał, czuł i robił. Kilka lat później otrzymał dokładnie tę kwotę za film Głupi i Głupszy.
get your tickets today. Please go and buy them today.
To nie był zbieg okoliczności, to była konsekwencja. I to nie tylko on. Muhammad Ali robił to samo. Długo przed tym, zanim został mistrzem, powtarzał sobie: jestem największy. Mówił to tak wiele razy, z takim przekonaniem, że jego umysł nie miał innego wyjścia, jak dopasować ciało, decyzje i zachowania do tego przekonania. On trenował umysł przed trenowaniem ciała. I to jest jedna z największych lekcji.
Now, you mean a lot to me in the sense that everybody in our company.
Najpierw wygrywasz w sobie, potem odpowiada świat zewnętrzny. Ale widziałem też, jak dzieje się odwrotnie. Ludzie, którzy zdobyli fortuny, ale nigdy nie zmienili programowania wewnętrznego. Mike Tyson jest klasycznym przykładem. Zarobił ponad trzysta milionów dolarów w karierze, ale stracił wszystko, ponieważ wewnątrz wciąż niósł przekonania o niedostatku, o strachu, o autosabotażu. Pieniądze weszły, ale mentalność nie nadążyła.
So you can't afford three children overnight.
I to zawsze mówię, umysł jest jak termostat. Jeśli nie dostosujesz wzorca wewnętrznego, nie ma znaczenia, ile zdobędziesz na zewnątrz. Prędzej czy później wrócisz do temperatury emocjonalnej, którą nosisz w sobie. Sam tego doświadczyłem. Był okres, w którym zacząłem zarabiać więcej, niż wyobrażałem sobie, że jest to możliwe kilka lat wcześniej, ale wewnątrz wciąż czułem się jak ten ograniczony człowiek, który musiał walczyć o każdy grosz.
And uh, it's an important event because
I rezultatem było to, że znajdowałem nieświadome sposoby na sabotowanie własnego wzrostu, ponieważ moja tożsamość wciąż była uwięziona w przeszłości. Dopiero kiedy zacząłem postrzegać siebie jako kogoś godnego, zamożnego i zdolnego do wnoszenia wkładu na dużą skalę, rzeczy zaczęły się utrzymywać. I to chcę, żebyś zrozumiał. Kiedy stosujesz ten proces w sposób konsekwentny, nie próbujesz tylko przyciągnąć pieniądze.
who gave their entire lives for their children to get the opportunity.
Budujesz nową tożsamość. Ponieważ umysł nie pozwala, aby twoje życie przekroczyło obraz, jaki masz o sobie.
Jeśli w głębi duszy widzisz siebie jako kogoś ograniczonego, zawsze walczącego, zawsze cierpiącego niedostatek, to właśnie świat ci potwierdzi. Ale kiedy zaczynasz powtarzać, wizualizować i czuć się zamożny przed snem, przeprogramowujesz tę tożsamość. A kiedy tożsamość się zmienia, zmienia się zachowanie. A kiedy zmienia się zachowanie, wyniki nie mają innego wyjścia jak nadążyć.
Along with the education, they get access
Dlatego historie takie jak Jima Carreya czy Muhammada Ali nie są magicznymi wyjątkami. Są dowodem na to, co się dzieje, kiedy rozumiesz, że umysł jest pierwszym polem bitwy. Wygrywasz w nim noc po nocy, aż zwycięstwo zewnętrzne będzie tylko naturalną konsekwencją tego, co już istnieje tutaj wewnątrz. Chcę, żebyś zrozumiał coś, co całkowicie odmieniło moje życie i życie tysięcy ludzi, którzy zastosowali te zasady.
such a good
Istnieje ogromna moc w podjęciu prostego, ale niepodważalnego zobowiązania wobec własnego umysłu. I dlatego wyzywam cię, abyś robił ten rytuał każdej nocy przez następne dwadzieścia jeden dni. Nie jeden, nie dwa, ale dwadzieścia jeden kolejnych nocy. Ponieważ badania w dziedzinie neuronauki i psychologii behawioralnej pokazują, że jest to średni czas potrzebny do tworzenia nowych połączeń neuronalnych, do łamania starych wzorców i ustanawiania nowych nawyków mentalnych.
tickets for this event are six.
I nie chodzi o ćwiczenie w sposób automatyczny. Chodzi o robienie tego z obecnością, z emocjami, jak ktoś, kto podlewa niewidzialne ziarno, które prędzej czy później wykiełkuje. Ponieważ to właśnie się dzieje. Najpierw transformacja jest wewnętrzna, cicha, prawie niezauważalna. Ale z czasem owoce pojawiają się w twoim życiu zewnętrznym, w twoich relacjach, w możliwościach, które się pojawiają, w sposobie, w jaki radzisz sobie z pieniędzmi, a nawet w twojej energii dziennej.
If you want to help your
Wiem, co być może myślisz. Bob, ale co jeśli nie wierzę w to na początku? Co jeśli wydaje się to dziwne? Ja też nie wierzyłem. Pierwsze noce były dla mnie dziwne. Czułem się, jakbym tylko powtarzał słowa. Ale było coś innego w kontynuowaniu. Ponieważ umysł jest jak teren. Za pierwszym razem, kiedy sadzisz, nic się nie dzieje.
Proctor Deli I consider
Za drugim razem też nie. Ale każdego dnia ziarno tam jest, niewidoczne, zapuszczające korzenie, aż nagle coś przebija ziemię i rośnie. Tak było ze mną. Zacząłem w fazie, w której byłem pełen długów, bez perspektyw, a mój umysł znał tylko jedną drogę. Drogę strachu. Kładłem się spać i nie zdając sobie z tego sprawy, wzmacniałem ten strach noc po nocy. Kiedy przyjąłem to wyzwanie, postanowiłem zastąpić każdą myśl o niedostatku deklaracjami dobrobytu.
V I P have the opportunity to spend
Na początku głos wątpliwości się ze mnie śmiał, ale z biegiem dni zauważyłem coś subtelnego. Budziłem się z większą jasnością, z innym uczuciem, jakby ciężar się zmniejszył i stopniowo zaczęły się pojawiać pomysły, okazje, właściwi ludzie. Nauka wyjaśnia to w prosty sposób. Stan emocjonalny przed snem wpływa na sposób, w jaki mózg przetwarza informacje, reorganizuje wspomnienia, a nawet na to, jak aktywuje obszary związane z kreatywnością i podejmowaniem decyzji. Jeśli idziesz spać ze strachem i niepokojem, wzmacniasz te wzorce. Ale jeśli zasypiasz z wdzięcznością, wiarą i obrazami obfitości, programujesz mózg do działania na zupełnie innym poziomie. I to nie tylko nauka, to również kwestia tożsamości. Ponieważ kiedy robisz to ćwiczenie przez dwadzieścia jeden dni, zaczynasz postrzegać siebie inaczej. Twój umysł przestaje identyfikować się z niedostatkiem i zaczyna postrzegać siebie jako kogoś, kto przyciąga dobrobyt w sposób naturalny. A kiedy tożsamość się zmienia, zmieniają się wybory, zmieniają się zachowania i wyniki nieuchronnie się zmieniają. Zwykłem mówić, że to wyzwanie jest jak cichy pakt, który zawierasz ze swoją przyszłością. Każda noc jest cegłą w budowie nowej wersji siebie. A najwspanialsze jest to, że nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz, ile masz na koncie, ani ile razy już poniosłeś porażkę. Jeśli będziesz to robił konsekwentnie, zauważysz, że umysł zaczyna pracować na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Widziałem, jak ludzie wychodzą z sytuacji bankructwa do milionowych biznesów po zaakceptowaniu tego wyzwania. Widziałem, jak ludzie odzyskują relacje, znajdują okazje, które wydawały się niemożliwe, podejmują decyzje, które całkowicie zmieniły ich życie. A wszystko zaczęło się od kilku minut przed snem, noc po nocy, tworząc nowy wzorzec mentalny. Ponieważ prawda jest taka, że twoje życie nigdy nie wyjdzie poza to, co twój umysł uważa za możliwe. A w dwadzieścia jeden dni możesz zacząć przeprogramowywać to przekonanie. Możesz przekształcić strach w wiarę, niedostatek w obfitość, wątpliwości w pewność. A kiedy umysł się zmienia, wszystko wokół też się zmienia. Życie zmienia się, kiedy decydujesz się zmienić to, co oddajesz swojemu umysłowi przed snem. Ponieważ to w tym momencie, kiedy ciało odpoczywa i umysł cicho pracuje, twoja przyszłość zaczyna być kształtowana. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotowy, aby zrobić ten krok. Teraz zrób tak. Następny film już pojawia się na twoim ekranie, a w nim wspólnie wejdziemy o jeden stopień wyżej na tej ścieżce wzrostu, jasności i transformacji. Obejrzyj go teraz, kontynuuj ze mną tę drogę, aby stać się jeszcze lepszą osobą niż jesteś dzisiaj. Dziękuję, że jesteś tutaj i czekam na ciebie w następnym filmie.